Malaga to prawdziwe miasto sztuki. Na każdym kroku można zobaczyć tutaj jakieś ciekawe dzieła sztuki, ciekawe budynki. Pewnie jest to spowodowane tym, że w Maladze urodził się Pablo Picasso.
Centrum Pompidou.
Muzeum wtedy było nieczynne. Lecieliśmy specjalnie do Nowego Jorku.
Potężne muzeum, wyliznąć kultury.
Wszystko przed nami. Podniecenie tym obrazem spełniło się życzenie Soni. Największe muzeum w całym mieście.
Z najlepszą ofertą.
Miasto sztuki.
Malaga to świetne miejsce, żeby liznąć kultury. Mają tutaj pełno muzeów, no i oczywiście najważniejszy twórca z tego miasta, czyli Picasso. Ma tutaj i swój dom, który można zwiedzać, no i potężne muzeum, które pokazuje bardzo dużo jego pracy.
Malaga jest w top pięć miast z najlepszą ofertą kulturalną Hiszpanii.
My właśnie wchodzimy do Muzeum Picassa, bilety kupiliśmy dw- za dwanaście euro. W niedzielę od godziny szesnastej do osiemnastej bilety są za darmo. Fajne wystawy, które trzeba zwiedzać tylko i wyłącznie z biletem, więc nie czekaliśmy do niedzieli. I patrząc na to, jaka jest kolejka za nami, to na pewno byśmy nie weszli w tą niedzielę. Nie wiem, ile trzeba było stać, żeby wejść za darmo.
Podobno spełniło się życzenie Soni. Zobaczyła obraz kobiety z Awinionu na żywo. A jako ciekawostkę powiem Wam, że w czasie studiów lecieliśmy specjalnie do Nowego Jorku, do Museum of Modern Art, żeby zobaczyć Damy z Awinionu na żywo, bo tam właśnie one są w stałej ekspozycji. Niestety muzeum wtedy było nieczynne i nie udało nam się tego zobaczyć. A teraz przez przypadek, przychodząc do muzeum w Maladze, zobaczyliśmy, zobaczyliśmy te obrazy. Niestety całe podniecenie tym obrazem minęło. To, co tam wisi na ścianie, to jest obraz Jacqueline Dürrbach, która namalowała ten obraz po Picassie pięćdziesiąt jeden lat. Oryginał powstał w tysiąc dziewięćset siódmym, a ten obraz, który tutaj wisi, powstał w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym ósmym. Także wszystko przed nami. Musimy wybrać się jednak do Nowego Jorku i tym razem trafić na otwarte muzeum MoMA i zobaczyć Damy z Awinion w oryginale. Muzeum Picassa mieści się w pałacu Buena Vista. Dobrze jest zwiedzić też dom artysty. Wstęp w niedzielę również jest bezpłatny.
Tak prezentuje się Muzeum Dom Narodzin Pabla Picassa.
W Maladze mamy też pełno miejsc, w których spotkamy super murale.
Po wyjściu z Muzeum Picassa udaliśmy się do dzielnicy Soho, która słynie z wspaniałych murali, takich dużych i takich profesjonalnie zrobionych. Szliśmy tutaj gdzieś dziesięć minut, to około kilometra. Bez problemu piechotką, fajny spacer. Jesteśmy teraz pod Centrum Pompidou, muzeum, które ma filię w Maladze i dojście tutaj ze ścisłego centrum zajmuje dziesięć minut. W niedzielę wejście do Muzeum Pompidou jest za darmo od godziny szesnastej.
Weszliśmy właśnie na darmową sesję. Przypominamy, niedziela, godzina szesnasta.
Właśnie trafiliśmy w Centrum Pompidou na pracę Abakanowicz. <laughs> Fajnie. I jeszcze jest jedno muzeum Carmen Thyssen, które w niedzielę od godziny siedemnastej również jest za darmo. Muzeum odwiedziliśmy, ale to już było któreś dzisiaj i nas to już zmęczyło. Obrazy były raczej takie albo barokowe, albo z początku dwudziestego wieku. Yy, nic yy, takiego znanego nie widzieliśmy, ale fajne muzeum, fajne miejsce. Warto przyjść po siedemnastej w niedzielę, bo wtedy wejdziecie za darmo.
Największe muzeum w całym mieście to Museo de Malaga.
Nieopodal wejścia do twierdzy Alcazaby mamy główny budynek, to jest ten potężny gmach. Wstęp jest darmowy przez cały tydzień. My mamy już przesyt muzeami, więc nie idziemy tam i planujemy odwiedzić to miejsce następnym razem, gdy będziemy w Hiszpanii. Jeśli ktoś jest miłośnikiem sztuki, to na pewno nie będzie się tutaj nudził. Cześć!